Masowe głosowanie Ukraińców, podobnie jak ma to miejsce w Kanadzie, będzie możliwe dopiero za kilka lat. Swoją drogą to nie problem, lecz pewna możliwość, która pojawia się w naszym kraju i w innych państwach, bo uzyskanie obywatelstwa przez naszych migrantów to proces rozciągnięty w czasie nawet do pięciu lat. Wtedy otrzymamy co najmniej kilkaset tysięcy obywateli Polski pochodzenia ukraińskiego, a wraz z tym konieczne stanie się nawiązanie z nimi relacji politycznych przecież będą wyborcami. To dziesiątki tysięcy nowych głosów w Kanadzie są ich setki tysięcy, w Niemczech również i tam też są wyborcami, ale na razie nie głosują. W Kanadzie istnieje społeczność ukraińska, podzielona, różnorodna i można powiedzieć, że jest jednoznacznie konserwatywna czy progresywna. Coś takiego po prostu nie istnieje. A przecież i w Polsce mamy już sporą społeczność ukraińską. Jeszcze przed ostatnimi wydarzeniami liczyła blisko milion osób. A nawet więcej, myślę. Było też wiele osób z Azerbejdżanu, ale tych, którzy faktycznie otrzymali obywatelstwo, jest kilkaset tysięcy tylko w ciągu ostatnich 25 lat. No cóż, nastąpiła ich konsolidacja. To pewien rodzaj politycznego samostanowienia i to jest ważne. Kiedy społeczność ukraińska zaczyna stawiać na jakąś partię polityczną, nie rozchodzi się, ale znajduje grupę, która powie: Bronimy interesów Ukraińców. Na liście pojawi się dwóch, trzech kandydatów ukraińskiego pochodzenia i to wystarczy. Wtedy będziemy mieli lobbystę, partnera, sojusznika w polityce. A w związku z tym cała gra staje się dużo ciekawsza. Bracia, pytacie, co zrobić z Polakami, którzy blokują granice. Na całym świecie mają miejsce działania lustrzane. Jeśli nie możemy przewozić naszych produktów rolnych przez Polskę, to być może trzeba ograniczyć konsumpcję polskich produktów rolnych w Ukrainie. Być może nie tylko te produkty rolne mają w Ukrainie polskie pochodzenie. Chyba należałoby już zaprzestać spożywania tych produktów rolnych. To bardzo przykre, bo Polska to nasze pewne zaplecze. Do niedawna Polacy bardzo dobrze traktowali ukraińskich uchodźców, nasze kobiety i dzieci. Polacy bardzo dużo pomagali. Należałoby walczyć z nimi jakimiś, powiedzmy, niekonwencjonalnymi. Ale niestety na razie Ukraina nie może sobie pozwolić na działanie w Polsce tak, jak działa na terytorium Federacji Rosyjskiej